Czcigodni księża moderatorzy diecezjalni, czcigodni kapłani, księże kustoszu, drodzy siostry i bracia, drodzy młodzi przyjaciele, szczególnie wy, wspaniali, jak już to słowo dzisiaj tak brzmi, przyszli już za chwilę moderatorzy i animatorzy Ruchu Apostolskiego Młodzieży. Bardzo się cieszę, że po raz kolejny mogę uczestniczyć w tej pięknej liturgii, w czasie której udzielane jest błogosławieństwo do posługi animatora i moderatora. Raduje się moje serce, kiedy patrzę na was. I patrząc na was, na tę waszą radość, gdzieś tak pamiętając te słowa z dzisiejszej Ewangelii, gdzieś w tle pojawia się też słowo, o którym dzisiaj chciałbym więcej powiedzieć. Słowo, które jest bardzo modne we współczesnym świecie. Słowo, które ludzie bardzo często kontemplują i powtarzają. Odmieniane jest ono przez wszystkie przypadki i z pewnością oznacza zbliżające się przysłowiowe czarne chmury, jakieś trudności. O tym mówi dzisiejsza Ewangelia. Tym słowem jest kryzys. Mówi się o kryzysie politycznym, który przejawia się załamaniem realizacji określonej polityki i utratą przez grupę przyzwolenia społecznego. Mówi się także o kryzysie ekonomicznym. W ekonomii to okres załamania gospodarczego, w którym spada produkcja, a dochody, a bezrobocie wzrasta. Medycyna używa także tego terminu, aby określić najcięższy okres w przebiegu choroby lub jakieś przesilenie. Tego słowa używa się także przy okazji aktualnej charakterystyki czasu, jaki przeżywa wspólnota, jaką stanowimy, a więc mówimy także o kryzysie Kościoła, o kryzysie powołań, o kryzysie religii, o kryzysie katechezy. Dużo tych kryzysów. Co ciekawe, kiedy sięgniemy do etymologii tego słowa, okaże się, że określenie to pochodzi z języka greckiego krisis i oznacza w sensie ogólnym wybór, decydowanie, zmaganie się, walkę, w której konieczne jest działanie pod presją czasu. Myślę, że każdy z nas zdaje sobie sprawę z tego, że w naszym życiu każdemu przyszło albo przyjdzie przeżyć jakiś kryzys. Dzisiaj wy, moi drodzy młodzi przyjaciele, podejmujecie nową posługę, wyrażacie gotowość do podjęcia działania Ale musicie wiedzieć, musicie mieć świadomość, że to wasze działanie może także przynieść wam wiele kryzysów, wiele trudności. Na to trzeba być przygotowanym. Trzeba będzie poradzić sobie w różnych sytuacjach i może okazać się, że będzie właśnie presja czasu, konieczność zmagania się, a także konieczność walki, aby cel, jaki sobie założyliście, mógł zostać osiągnięty. Wszyscy wiemy, że doświadczenie kryzysu czasem jest człowiekowi potrzebne. Co więcej, doświadczenie kryzysu burzy stary porządek, a roztacza nowe perspektywy. Dobrze przeżyty kryzys może okazać się bardzo konstruktywny. Ludzie nauki, widząc to, zaczęli opisywać to zjawisko, tworząc niejako psychologię kryzysu. Wyczytałem, że są nawet poszczególne etapy kryzysu. Chcę się z wami tym dzisiaj podzielić. Pierwszy etap to okres szoku, charakteryzujący się brakiem mobilizacji do działania. Drugiej, pobudzenie emocjonalne, taka rozpacz lub obronne pomniejszanie zagrożenia. Trzeci etap, zwątpienie w siebie. Czwarty, ujawnianie emocji, następnie analiza sytuacji, nadanie sensu krytycznemu zdarzeniu i ostatni punkt, osiągnięcie integracji prowadzącej do równowagi emocjonalnej. Nie zawsze kryzys przebiega według powyższego schematu. Zależy od różnych czynników indywidualnych, ale mniej więcej tak można by te poszczególne etapy gdzieś tam odnaleźć, wypunktować. Moi drodzy, ważne, żebyśmy zapamiętali, że z każdego dobrze przeżytego kryzysu człowiek może wyjść mocniejszy, silniejszy, będzie gotów stawiać czoła kolejnym wyzwaniom. Co jest bardzo ważne w takiej sytuacji? Poczucie wsparcia. Świadomość tego, że człowiek nie jest sam, ale jest ktoś, na kogo może liczyć. Ktoś, kto nie jest blisko mnie tylko dlatego, że jest ciekawski, że interesuje go moja porażka, ale jest przy mnie w tej trudnej, granicznej sytuacji, bo mu na mnie zależy, jest przy mnie, bo chce mi pomóc. Nie chce mnie zostawić samego. Moi drodzy, Jezus w Ewangelii mówi dzisiaj o kimś, kto jest przy ludziach wierzących wtedy, kiedy te kryzysowe momenty przychodzą. Tą osobą jest Duch Święty. Jak ważna jest w tym względzie moja osobista relacja z Bogiem. I moi drodzy, pamiętajcie o tym zawsze, niezależnie w jakiej kryzysowej sytuacji będziecie. Gdyby nawet wszyscy od was się odwrócili, wszyscy o was zapomnieli, wszyscy źle wam życzyli, to jest ktoś, kto o was nie zapomni.
Przypominają mi się w tym miejscu bardzo przejmujące słowa z księgi proroka Izajasza. Czy może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu, ta, która kocha syna swego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o Tobie. Ja nie zapomnę o Tobie. Słowo Boże. Patrzymy na Pana Jezusa. On z tego obrazu mówi do nas: ja nie zapomniałem o Tobie, ja nie zapomnę o Tobie. Dlatego zawsze możemy powiedzieć: Jezu, ufam Tobie. Wiem, bo nie jestem sam, jesteś przy mnie, jesteś ze mną. Te słowa, które potwierdzają również to, co mówi dzisiaj w Ewangelii Jezus, a które usłyszeliśmy przed chwilą. Kiedy was ciągać będą po synagogach, urzędach i władzach, nie martwcie się, w jaki sposób albo czym macie się bronić lub co mówić, bo Duch Święty pouczy was w tej właśnie godzinie, co należy powiedzieć. Jednak aby to się ziściło, ważne jest to, co Jezus mówi na samym początku dzisiaj. Kto się przyzna do mnie wobec ludzi, przyzna się i Syn Człowieczy do niego wobec aniołów Bożych. A kto się mnie wyprze wobec ludzi, tego wyprę się ja wobec aniołów Bożych. I moi drodzy, wy dzisiaj tutaj jesteście i niejako publicznie przyznajecie się do Chrystusa. No nie jest tak? Chcecie być animatorami, chcecie być moderatorami, chcecie służyć Panu Bogu, Kościołowi, bo się przyznajecie do Pana Jezusa, do Kościoła. Niech dla was będzie taką ważną informacją to przekonanie, że dzisiaj ty się przyznajesz do Chrystusa i On kiedyś do ciebie się przyzna przed Bogiem. Tego się musimy trzymać. I wtedy nie straszne są nam kryzysy i problemy, jakie na pewno będziemy spotykać w naszej posłudze. Nie tylko w posłudze, ale też w naszym codziennym życiu. Moi drodzy, dzisiaj ta wasza gotowość podjęcia służby jest właśnie wyrazem tej wiary. Mocno ufam, że tak jest, bo w przeciwnym razie to wszystko nie miałoby najmniejszego sensu. Jeśli u podstaw waszego działania i chęci jest wiara, możecie być pewni, że Duch Święty będzie przy was w każdym momencie waszej posługi i w każdym, nawet najbardziej kryzysowym momencie. Nie tylko w zakresie waszej działalności w strukturach RAM-u, ale w ogóle w całej waszej codzienności. O tym pamiętajcie i o tym zapewnia was dzisiaj sam Jezus. A ta Ewangelia dzisiejsza jest Ewangelią z soboty 28 tygodnia zwykłego. Ona nie jest przygotowana na dzisiejszą uroczystość. A zobaczcie, jak ona bardzo pasuje do sytuacji, w jakiej się znajdujemy.
Pan Bóg właśnie tak działa. Słowo Boga, Słowo Boże jest zawsze aktualne. Zawsze nas dotyka i zawsze jest w stanie nas wyprowadzić na prosto. Moi kochani, z pewnością pamiętacie także, że święty Jan Paweł II bardzo gorąco wzywał pomocy Ducha Świętego w różnych momentach swojej posługi, ale i swojego życia. Jedną z modlitw do Ducha Świętego nauczył go jego tata. Młody Karol Wojtyła w wieku 9 lat, jak wiemy, stracił matkę. Po jej śmierci został ministrantem. Jak sam wspominał, nie był najgorliwszy w tej służbie. Gdy jego ojciec spostrzegł, to powiedział do syna: nie jesteś dobrym ministrantem, nie modlisz się dosyć do Ducha Świętego, powinieneś się modlić do Niego. I po tych słowach pokazał małemu Karolowi pewną modlitwę. Tak się złożyło, że w ostatnich tygodniach, gdy jestem na bierzmowaniu, jako taką pamiątkę tego bierzmowania od biskupa młodzi dostają właśnie taki mały obrazek, jako pamiątkę bierzmowania właśnie z tekstem tej modlitwy. Wy też ten obrazek dzisiaj dostaniecie. To nie jest wasze bierzmowanie, my doskonale wiemy, że bierzmowanie można przyjąć tylko raz, ale doskonale wiemy, że ta przyjaźń z Duchem Świętym w sposób szczególny zapoczątkowana w dniu bierzmowania, ona musi być ciągle odnawiana. Dlatego wam dam ten obrazek. Tam jest napisane pamiątka bierzmowania. To możecie sobie to przekreślić, pamiątka, ale to też dzisiejsze błogosławieństwo to też jakieś takie kolejne spotkanie, szczególne spotkanie z Duchem Świętym, takie dodatkowe, jeśli tak, nie wiem, czy liturgicznie można tak powiedzieć, bierzmowanie, kolejne spotkanie, kolejne otwarcie na dary Ducha Świętego. A teraz chciałbym tę modlitwę, którą Karol Wojtyła otrzymał od swojego ojca, wam przypomnieć. Duchu Święty, proszę Cię o dar mądrości do lepszego poznawania Ciebie i Twoich doskonałości Bożych, o dar rozumu do lepszego zrozumienia ducha tajemnic wiary świętej, o dar umiejętności, abym w życiu kierował się zasadami tejże wiary, o dar rady, abym we wszystkim u Ciebie szukał rady i u Ciebie ją zawsze znajdował, o dar męstwa, aby żadna bojaźń ani względy ziemskie nie mogły mnie od Ciebie oderwać, o dar pobożności, abym zawsze służył Twojemu majestatowi z synowską miłością, o dar bojaźni Bożej, abym lękał się tylko grzechu, który Ciebie, o Boże, obraża.
Moi drodzy, od momentu, gdy mały Karol otrzymał tę modlitwę od swojego taty, przyszły papież zaczął się modlić jej słowami i doświadczać w życiu jeszcze potężniejszego działania Boga. I tak jak mówi, nie zapomniałem jej. Była to ważna lekcja duchowa, trwalsza i silniejsza niż wszystkie, jakie mogłem wyciągnąć w następstwie lektur czy nauczania, które odebrałem. Z jakim on przekonaniem do mnie mówił. Jeszcze dziś słyszę jego głos. Rezultatem tej lekcji z dzieciństwa jest moja encyklika o Duchu Świętym, mówił wiele lat później już jako papież. Warto sobie to połączyć, nie? Tam właśnie od tej modlitwy zaczęło się przygotowanie tego młodego człowieka do tych wielkich funkcji, które kiedyś później w Kościele objął. Bo tam był początek, doskonale o tym wiecie. Tak jak też musicie to czuć, że to dzisiejsze błogosławieństwo, to nasze tutaj liturgiczne spotkanie jest jakimś bardzo ważnym etapem z punktu widzenia Pana Boga w waszym życiu. Że możecie ten czas wykorzystać, że On kiedyś będzie procentował. Jeśli otworzycie swoje serce na Chrystusa, jeśli rzeczywiście pozwolicie Mu działać w was i przez was, w waszej posłudze, dla dobra Kościoła i dla waszego zbawienia także. Moi drodzy, pamiętajcie, bardzo za to proszę, o sile wiary. Pamiętajcie o tym, że nie jesteście sami. Pamiętajcie, że ostatnie słowo nigdy nie należy do kryzysu, ale do Boga. Miejcie świadomość, że On jest z wami. I o to, moi drodzy, modlę się dla was, o to modlimy się my wszyscy, którzy wam towarzyszymy dzisiaj. Myślę szczególnie tą modlitwą, o tej modlitwie możecie, ta modlitwa płynie też z serc waszych rodziców, którzy się cieszą, są dumni z was dzisiaj. Niech Bóg zatem będzie przy was, aby was bronić. Niech będzie przed wami, aby was prowadzić. Niech będzie za wami, aby was strzec. Niech będzie z wami, aby was błogosławić. Amen.